Witam serdecznie. Zaczynamy czwarty odcinek Misji 30. Tym razem zajmiemy się zadaniami z niejako rachunku prawdopodobieństwa, aczkolwiek to może tak tak brzmi tak ciężko i tak jakby to było takie nie wiadomo jak trudne. Bardziej to bym nazwał jako wypisywanie możliwości. Wypisywanie możliwości to jest coś, co każdy z nas, myślę, potrafi zrobić, a jak jeszcze nie potrafi, to mam nadzieję, że w tym odcinku właśnie się tego nauczy. Tutaj do zdobycia od 4 do nawet 8%. Także myślę, że ważne zadania, a naprawdę w dosyć taki logiczny, może łatwy, nie używam tego słowa łatwy, ale w logiczny i taki fajny, akceptowalny sposób jesteśmy w stanie to zrozumieć. Także zacznijmy sobie od zadania 25 z matury z 2015 roku i mamy takie zadanie. W każdym z trzech pojemników znajduje się para kul, z których jedna jest czerwona, a druga niebieska. Czyli mamy tak, pierwszy pojemnik, czerwona plus niebieska, drugi pojemnik, czerwona plus niebieska, trzeci pojemnik, czerwona plus niebieska. Z każdego pojemnika losujemy jedną kulę. Niech P oznacza prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że dokładnie dwie z trzech wylosowanych kul będą czerwone. Ok. Rozumiemy, z każdego losujemy po jednej kuli. Ważne, żeby rozumieć zdarzenie, jakie zachodzi. Losujemy z każdego z trzech pojemników po jednej kuli. Z pierwszego losujemy czerwoną bądź niebieską, prawda? Z drugiego również czerwoną bądź niebieską i z trzeciego czerwoną bądź niebieską. Zapiszmy sobie, zróbmy sobie taką tabelkę, jakie mamy opcje. Pierwszy, drugi, trzeci pojemnik i zróbmy sobie w dół taką tabeleczkę. O, proszę bardzo. Załóżmy, że w pierwszym wylosowaliśmy czerwoną. W drugim załóżmy, że też czerwoną. I w trzecim załóżmy, że też czerwoną. Ok, jest to pierwsza opcja. Trzy czerwone, w każdej po czerwonej. Jest taka opcja? Oczywiście, że jest. Jaka jest jeszcze inna możliwość? Czerwona. No niech będzie dalej czerwona, no ale żeby coś zmienić, to teraz w trzecim niebieska. Ok. No dobrze, losujmy nadal w pierwszym czerwoną. Teraz już w drugim wylosujmy niebieską, no bo jakbyśmy znowu wylosowali czerwoną, to już nam się opcja pokryje. Czerwona, niebieska, no i w ostatnim może być znowu czerwona. Teraz czerwona, tutaj niebieska, a w trzecim znowu niebieska. Też tak może być? Może być, oczywiście. Następnie, co możemy uzyskać dalej? Teraz możemy mieć w pierwszym niebieską. Ok, niech tak będzie. I niebieską, i niebieską. Jest taka opcja? Oczywiście, że jest. Co możemy zrobić dalej? Niebieską, niebieską, a tutaj czerwoną. Analogiczne odmiany robimy tylko teraz z zamianą niebieskich z czerwonymi, prawda?
Przy wylosowaniu niebieskiej znowu w pierwszym pojemniku, w drugim, no teraz już nie możemy niebieskiej znowu, bo wtedy nam się opcje już zużyją, także czerwoną. I wtedy niebieska lub niebieska, czerwona, czerwona. Prawda? Zauważcie, że tym sposobem wyczerpujemy wszystkie możliwe już opcje. Czerwona, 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 niebieska i tak dalej. I teraz to są wszystkie opcje. To jest nasze pierwsze jakby zadanie, które musimy wykonać, robiąc taki przykład. Wypisać sobie wszystkie możliwości, wszystkie, które istnieją, bądź policzyć je, ile ich jest. Ale w takim prostym przypadku jak ten łatwo jest je wypisać i wtedy jesteśmy pewni, że żadnej nie pomijamy. Jeszcze Wam powiem tak dodatkowo, jak to zostało policzone. Można by to szybciej policzyć. W pierwszym pudełku są dwie opcje. W drugim pudełku są dwie opcje. W trzecim pudełku są dwie opcje i mnożymy je. 2 razy 2 razy 2 to jest 8. I dokładnie tutaj jest też 8 opcji. Teraz, jakie jest pytanie? Chcemy, żeby dokładnie dwie z trzech wylosowanych kul były czerwone. Dokładnie dwie. Które to spełniają? Zaznaczmy sobie te opcje. Ta na pewno spełnia. Ta na pewno spełnia. I ta na pewno spełnia. Prawda? Dokładnie dwie czerwone. I zauważmy, że w pozostałych tutaj są trzy czerwone, jedna czerwona, żadnej czerwonej, jedna czerwona, jedna czerwona. Czyli trzy opcje sprzyjają naszemu zdarzeniu. Trzy opcje to jest to, czego szukamy. I dzielimy to przez ilość opcji, która była łącznie, czyli 8. I to jest dokładnie to szukane prawdopodobieństwo, ponieważ trzy zdarzenia sprzyjają nam z 8 możliwych. Czyli mamy 3/8 szans wylosowania dwóch czerwonych kul z tych 8 dwóch czerwonych kul przy losowaniu po jednej kuli z każdego z trzech pojemników. Także odpowiedź tutaj by była oczywiście B, że P to jest równe 3/8. To takie zadanko rozgrzewkowe, jeszcze z zamkniętych na wypisywanie możliwości. Tutaj tak jeszcze na boku, gwoli ścisłości podam, że <clears throat> albo właściwie już nie będę tego podawał, nie będę mieszał. Wypisujemy możliwości, rozwiązujemy to w taki sposób, mamy wynik i możemy iść dalej. Ok. Przejdźmy sobie teraz do zadania kolejnego. Będzie to zadanie z roku 2016. Zadanie 34. Ze zbioru wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych losujemy kolejno dwa razy po jednej liczbie bez zwracania. Ok, zastanówmy się nad tym pierwszym zdaniem. Ze zbioru wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych. Dwucyfrowe zaczynają się od dziesiątki i sobie idą aż do 99. Tak? Ok.
Losujemy kolejno dwa razy po jednej liczbie bez zwracania. Bez zwracania, co to znaczy? Bez zwracania znaczy, że bez zwracania, co to znaczy? Czyli, że jak wylosujemy w pierwszym rzucie dziesiątkę, to w drugim już dziesiątki nie możemy wylosować, ponieważ ona nie została zwrócona do tej puli, tak? Czyli w pierwszym rzucie, w pierwszym jakby wyborze, w pierwszym losowaniu, ile mamy możliwości? Ile jest tych liczb dwucyfrowych? Od 99 do dziesiątki, czyli 99 minus 9 cyfr bez zera, czyli oczywiście jest ich dokładnie 90. Tyle jest liczb dwucyfrowych, tak? Taka jest ilość. Czyli w pierwszym losowaniu mamy 90 opcji, a w drugim mamy już 89 opcji. Czyli losując pierwszą liczbę możemy wylosować jedną z 90, prawda? No bo łącznie jest liczb dwucyfrowych 90. A to zdanie, że jest to bez zwracania, daje nam taką informację, że ta liczba nie wraca, czyli już mamy o jedną mniej do wylosowania, bo nie możemy dwa razy wylosować tej samej liczby. Czyli mamy o jedną opcję mniej, 89 opcji. I teraz mamy dalej treść zadania. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb będzie równa 30. Wynik zapisz w postaci ułamka zwykłego, nieskracalnego. Ok, zastanówmy się, ile mamy łącznie opcji wylosowania takich par. Skoro pierwszą liczbę możemy wylosować na 90 różnych możliwości, drugą możemy wylosować na 89, to łącznie mamy tych opcji 90 razy 89, ponieważ do każdej liczby z tych pierwszych 90 możemy wylosować jedną z 89 z drugiego losowania. Czyli to jest łączna liczba możliwości. Żeby to Wam tak troszeczkę jeszcze wyjaśnić, dlaczego jest to mnożenie. Zauważmy, jeżeli na przykład jakaś dziewczyna ma 3 sukienki, oczywiście na pewno ma dużo więcej, ale 3 sukienki, które ma do wyboru i dwie pary butów. To ile ma opcji stworzenia zestawów z tego? Może wybrać jedną z trzech sukienek, czyli mamy powiedzmy pierwsza sukienka, druga sukienka, trzecia sukienka. I co? Pary butów. Pierwsze buty, drugie buty. I co? Może być opcja Jaka? Otóż pierwsze buty, pierwsza sukienka. Tu jest opcja numer 1, oznaczmy sobie jako A. B, C, D, E, F. Mamy tych opcji ile? Od A do F mamy 6 opcji. Dlaczego 6 opcji? Właśnie dlatego, że tutaj mamy 3 opcje, tutaj mamy 2 opcje, 3 razy 2 to jest 6. I w ten sposób to otrzymujemy. Oczywiście na większych liczbach też to działa, tylko ciężko by było stworzyć tabelkę 90 liczb tutaj, 89 liczb tutaj i tutaj sobie ją tak rozrysować i policzyć, ile tutaj było tych kratek. Żeby to policzyć, mamy takie wspaniałe działanie, jakim jest mnożenie, czyli 90 razy 89 to jest łączna liczba możliwości. I teraz jeszcze taka rzecz tutaj na marginesie. Jeżeli części z tego zadania nie do końca rozumiecie albo myślicie, żebyście nie byli w stanie tego tak wszystkiego idealnie zrobić, to naprawdę nie załamujcie się, bo pamiętajcie, że w tym zadaniu są aż 4 punkty do zdobycia. 4 punkty i każdy z tych punktów jest dawany za inną umiejętność. Także jeżeli nawet części nie zrobicie i zdobędziecie punktów 2, 3 czy nawet 1, pamiętajcie, że to zawsze Was przybliża do zdobycia upragnionych 30% czy troszeczkę więcej, zaliczenia matematyki i już możliwości posiadania świętego spokoju. Ok, teraz wiemy, że taka jest łączna liczba możliwości, a pytanie, czego my szukamy? Mamy policzyć prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb będzie równa 30. Suma ma być 30, tak? 30 to ma być suma. No to tutaj właśnie wypiszmy sobie możliwości. Zastanówmy się, jakie one mogą być. Może być 10 plus 20. Będzie 30? Będzie. Może być 11 plus 19. Może być 12 plus 18. Może być 13 plus 17. Może być? Może. Może być 14 plus 16? Może być. Czy 15 plus 15 może być? No właśnie, dochodzimy do ważnego momentu. Czy tak może być, czy tak nie może być? Otóż nie może, ponieważ mamy bez zwracania. Czyli tak jak mówiłem, nie mogą wystąpić dwie dziesiątki, nie mogą wystąpić dwie piętnastki. Żadne inne, takie same właściwie dwie liczby nie mogą wystąpić w pierwszym losowaniu, jak i w drugim, ponieważ nie zwracamy tej liczby. To właśnie znaczy to oznaczenie, że nie zwracamy, czyli bez zwracania. Także nie ma takiej opcji.
No okej, no ale w pierwszym losowaniu możemy wylosować 16, a w drugim 14, 17 i 13, 18 i 12, 19 i 11 i 20 i 10. I to jest właściwie wszystkie możliwe już możliwości tutaj, ponieważ 21 plus 9 już by nam nie dawało, dawałoby 30, ale dziewiątka nie jest liczbą dwucyfrową. Także policzmy, ile mamy tych możliwości. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I co robimy? Teraz nasz wynik, tutaj sobie zmieścimy jeszcze to, mam nadzieję, w tym oto miejscu. Nasz wynik, jaki będzie nasz wynik w tej sytuacji? Ile nam sprzyja możliwości? 10 nam sprzyja, czyli wpisujemy je u góry w liczniku. A łączna liczba możliwości, czyli wylosowania tych liczb dwucyfrowych w podwójnym losowaniu bez zwracania, to jest 90 razy 89. I co możemy zrobić z tym ułamkiem? Mamy doprowadzić go do postaci ułamka zwykłego, nieskracalnego. Oczywiście dziesiątka z 90 nam się skróci. I co otrzymujemy? Że jest to 1 przez 9 razy 89. I oczywiście musimy to przemnożyć do końca, ponieważ ma być ułamek zwykły, nieskracalny. Także bez żadnego mnożenia, tylko już po prostu z liczbami. Ile to będzie? Gdyby to było 9 razy 90, to byśmy mieli 810. Ale mamy o 9 mniej, czyli 801. Czyli to jest dokładnie 1 przez 801. I taka jest odpowiedź w tym zadaniu. Czyli jak widzicie, jest to szansa bardzo mała, zgodnie z tym, czego się tak naprawdę spodziewałem. Ok, przechodzimy do zadania kolejnego. Zadanie kolejne, czyli matura z roku 2017, bo tak dzisiaj będziemy mieli z każdego roku po jednym zadaniu. Zadanie jest następujące. Ze zbioru wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych losujemy jedną liczbę, czyli znowu od 10 do 99 już wiemy, że jest ich 90, tak? Tyle mamy liczb dwucyfrowych naturalnych. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia, że wylosujemy liczbę, która jest równocześnie mniejsza od 40 i podzielna przez 3. Czyli co? Ma być mniejsza od, przepraszam, nie 30, tylko 40 i podzielna przez 3. I w tym momencie dochodzimy do właśnie wypisywania możliwości, czyli tego clue dzisiejszego odcinka programu. Zaczynamy od dziesiątki. 10 jest mniejsze od 40, ale nie jest podzielne przez 3. 11 podobnie, ale 12 już jest podzielna przez 3 i mniejsza od 40. Oczywiście mniejsze od 40 będą po kolei wszystkie liczby aż do 40, także ten warunek możemy dla pewności sobie mieć w głowie, wiemy, że on jest, ale sprawdzamy tę podzielność przez 3. Kolejną będzie 15. Jeszcze kolejną będzie 18. 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39 się jeszcze mieścimy w tych 40, a już 42 byłaby podzielna przez 3, ale nie jest mniejsza od 40, więc w żadnym wypadku jej nie dopisujemy. I w tym momencie kończy się nasze wypisywanie, ponieważ już wszystkie następne podzielne przez 3 będą większe od 40, a chcemy, żeby były równocześnie mniejsze od 40 i podzielne przez 3. No zobaczmy, ile jest opcji spełniających nasze zadanie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatem odpowiedź będzie następująca. 10 możliwości nam sprzyja z 90 łącznie, które mamy. Zatem będzie oczywiście to 1/9 po skróceniu przez 10 góry i dołu. Zadanie, jak widzicie, dużo prostsze od tego poprzedniego, bardzo szybkie, za 2 punkty. I teraz przejdziemy sobie do zadania z matury sprzed roku, czyli 2018 rok. Dane są dwa zbiory. A 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 i B 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Czyli mamy dwa zbiory A, B, w każdym z nich jest 7 liczb różnych. Tak widzimy. Z każdego z nich losujemy jedną liczbę. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb będzie podzielna przez 3. Obliczone prawdopodobieństwo zapisz w postaci nieskracalnego ułamka zwykłego. Ok, tutaj sobie zrobimy tabelkę właśnie. Napiszmy, zróbmy to sobie w taki oto sposób, dość dużą tabelkę. Tutaj sobie będziemy wypisywać zbiór A, tutaj zbiór B. W zbiorze A mamy co? Mamy 100, mamy 200, mamy 300, mamy 400, mamy 500, 600 i 700. Co mamy w zbiorze B? Mamy w zbiorze B dziesiątkę, jedenastkę, dwunastkę, trzynastkę, czternastkę, piętnastkę i szesnastkę.
I teraz w każdej komórce, gdzie te nasze liczby będą się przecinać, stworzymy sobie właśnie wynik dzielenia przez 3, ponieważ chcemy, żeby ich suma była podzielna przez 3, tak? Czyli suma jednej liczby wylosowanej ze zbioru B i jednej liczby wylosowanej ze zbioru A była podzielna przez 3. I jest pytanie, jakie jest właśnie prawdopodobieństwo, że tak będzie. Oczywiście ta tabelka przedstawia nam wszystkie możliwości, ponieważ losujemy jedną liczbę z tego zbioru B, jedną liczbę ze zbioru A. Ile jest tych możliwości łącznie? Oczywiście łącznie jest ich 7 razy 7, czyli 49. Ci, którzy nie dowierzają, mogą sobie policzyć wszystkie komórki tej tabeli, te, które są na ten moment puste, tak? Które będziemy teraz sobie wypełniać. Weźmy sobie może kolor niebieski <clears throat> i będziemy sobie teraz pisać, w której z tych komórek jest spełniony warunek, że suma dwóch liczb z wiersza i kolumny będzie podzielna przez 3. Podzielność przez 3 kiedy zachodzi? Zachodzi wtedy, kiedy suma cyfr danej liczby jest podzielna przez 3. A więc 100 plus 10 to jest 110. Czyli suma cyfr to jest 1 plus 1, czyli 2. Czyli oczywiście tutaj brak podzielności przez 3. Co mamy dalej? 200 plus 10. 210, 2 plus 1, trójka, czyli ta podzielność już będzie. 300 plus 10, tej podzielności analogicznie nie będzie. Każdy sobie to sprawdzi, żeby tutaj to też nie trwało w nieskończoność. 500 plus 10, 510, 5 plus 1, 6, podzielne przez 3 oczywiście jest. Następnie 610 nie, 710 nie. Przechodzimy dalej. Tutaj oczywiście tak. Tutaj będziemy mieli oczywiście nie, nie i w tej sytuacji ponownie tak. I tu od razu zaznaczę, że będzie tak. Zauważcie, że tak to tak co 3 idzie, ponieważ też te cyfry tutaj są tak naprawdę po kolei. Jak one się sumują, to tak to faktycznie wychodzi, ale oczywiście każdy z Was sobie może to na spokojnie sprawdzić, dlaczego tak jest. Tutaj będziemy mieli w tym wierszu takie poprawne, a te już niestety nie są podzielne przez 3. Następnie w kolejnej kolumnie właściwie, co tutaj otrzymujemy? Będziemy mieli 213, 2, 1, 3 da nam szóstkę, 513, 5, 1, 3 da nam dziewiątkę i to będzie ok. Reszta nie będzie, czyli dajemy sobie xy. Następnie 114 będzie, 414 da dziewiątkę i będzie, 714 da dwunastkę, czyli też będzie podzielne przez 3. Tutaj nie będziemy mieli tej podzielności.
Następnie 315 i 615 da nam tę podzielność. Tutaj jej oczywiście nie będziemy mieli. Gdyby były jakieś wątpliwości, komentujcie, pytajcie, dlaczego. Mam nadzieję, że powinno być to jasne, po prostu robię to tak dość sprawnie, żeby po prostu ta tabelka nam tutaj za dużo czasu antenowego nie zajęła. I 516, wyjaśnimy ten ostatni ptaszek. 500 plus 16 to jest 516, a suma cyfr to jest 5 plus 1 plus 6, czyli 12. Jest podzielne przez 3? 12 jest podzielne przez 3, zatem ta liczba również jest przez 3 podzielna. I reszta nam się xuje. Ok. I możemy teraz właściwie już przejść do odpowiedzi. Ile możliwości łącznie było? No 49, bo to mamy liczbę wszystkich komórek w takiej tabeli. A ile nam sprzyja? Te czerwone, prawda, ptaszki, ponieważ tam jest faktycznie ta podzielność przez 3, czyli to, czego od nas wymagają w zadaniu, czyli to, czego jakby chcemy. Czyli mamy tak, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Otrzymujemy wynik 16 49. I jest to ułamek już sam w sobie nieskracalny, także nic tutaj nie skracamy, jest to ostateczna odpowiedź w tym zadaniu. I przechodzimy sobie do zadania ostatniego dzisiaj z matury tegorocznej, majowej. Zadanie 30 z tej matury ze zbioru liczb. No, mamy tutaj taki dosyć łatwy zbiór liczb. 1, 2, 3, 4, 5. Losujemy dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Ze zwracaniem, to jest tutaj ważne. Ze zwracaniem, zwracamy. Czyli możemy wylosować dwie jedynki, dwie dwójki, dwie trójki, dwie czwórki, dwie piątki, tak? Oczywiście, że możemy, ponieważ ta piątka czy czwórka wylosowana w pierwszym losowaniu wróci do tej puli. To się tym właśnie różni od zdania bez zwracania. I mamy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia A, polegającego na wylosowaniu liczb, których iloczyn jest liczbą nieparzystą. Ok, co zrobimy? Zróbmy sobie znowu tabelkę. Zróbmy sobie znowu tabelkę. Wypiszmy u góry 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. I zapiszmy sobie iloczyny, jakie będą. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6, 8, 10. Tutaj widzicie taka zwykła tabliczka mnożenia tak naprawdę, także myślę, że każdy by sobie z tym teraz już śmiało poradził. 4, 8, 12, 4 razy 4, 16, 20 i tutaj 5, 10, 15, 20 i 25. I teraz ja sobie na pomarańczowo zaznaczę te iloczyny, które są liczbami nieparzystymi.
1 oczywiście jest, 3 oczywiście jest, 5 oczywiście jest, 2, 4, 6, 8, 10 nie jest, 3 oczywiście jest, 9 oczywiście jest, 15 oczywiście jest, 4, 8, 12, 16, 20 nie, 5 jest, 15 jest i 25 jest. Czyli ile mamy faktycznie tych nieparzystych iloczynów? 9. Łatwo to policzyć po rogach i w środeczku 9. A ile łącznie było opcji? No oczywiście 5 razy 5, tyle ile komórek w tabeli, czyli 9 25. I dokładnie to jest tutaj naszą odpowiedzią. Jak widzicie, zadanie bardzo krótkie, bardzo szybkie przy pomocy tej tabelki wypisywania możliwości. Polecam Wam je gorąco, robienie tego tak właśnie w ten sposób na spokojnie. Możecie ten 1, 2, 3 czy nawet 4 punkty zdobyć. Także trzymam za Was kciuki. Śmiało pytajcie, jeżeli jakiekolwiek są wątpliwości bądź inne tematy, które byście chcieli, abym poruszył. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam, mam nadzieję, że pomogę w zdobyciu tych upragnionych 30% na maturze. Pozdrawiam.